Roger Zelazny. Stwory światła i ciemności. W przekładzie Anny Kraśko. Rozdział 3. Śmierć, życie, czarodziej i róże. Część druga. W więzieniu bez krat to, co krzyczy nocą, podnosi głos. Wyje, zawodzi, pokasuje, szczeka i mamrocze. Oplata je srebrzysty kokon pulsujących zwojów energii. Kokon zawieszony jest w niewidzialnej sieci sił w miejscu, które nigdy nie zaznało słońca. Książę, który ma 1000 lat, łechce stworzenie promieniami laserów, kąpie je w strumieniach cząsteczek gamma i oblewa zmiennymi zakresami ultra i infradźwięków. To, co krzyczy nocą, milknie, a książę unosi głowę. W ogołoconej z dźwięku sekundzie zerka z nad aparatury, którą tu przyniósł, i jego zielonkawe źrenice rozszerzają się, wargi układają się w zaczątek uśmiechu, którego nigdy nie złożą. Stwór znów zaczyna krzyczeć i burzy ciszę. Książę zgrzyta zębami, odrzuca w tył ciemny kaptur i spogląda na świetlisty, wijący się kształt. W półmroku miejsca bez drzwi włosy księcia mają odcień płowego złota. Na usta cisną mu się przekleństwa, których zawsze używa, ilekroć kolejny sposób zawiedzie. Jak dotąd zawiodły wszystkie. Od 10 stuleci książę próbuje zabić to, co krzyczy nocą, a ono wciąż żyje. Książę krzyżuje ręce na piersiach, skłania głowę i znika. Krzyk znów szarpie noc. Krzyk znowu rozdziera światło. Madrak przechyla karafkę i napełnia kielichy. Wramin spogląda na otwartą równinę przed namiotem, podnosi pucharek i wychyla go jednym haustem. Madrak rozlewa następną kolejkę.
Ani to targowisko próżności, ani próżność targowiska.
Rzecze w końcu Wramin.
Nie popierałeś naszego programu zbyt aktywnie.
A czy to ważne? Kieruję się teraz akurat takimi, a nie innymi odczuciami.
O, odczucia poety.
Wramin głaszcze się po brodzie.
Nigdy nikomu nie byłem całkowicie wierny, ani niczemu.
Odpowiada.
A szkoda, mój ty biedny aniele siódmej stacji.
Tytuł przepadł wraz ze stacją.
Arystokracja na wygnaniu zawsze przechowuje jakieś drobnostki właściwej jej pozycji.
Jeżeli spojrzysz na siebie w ciemności, co ujrzysz?
Nic.
A no właśnie.
A jaki istnieje między tym związek?
Ciemność.
Nie widzę tu.
W ciemności z reguły nic nie widać, ty zakonniku z mieczem u pasa.
Przestań mówić zagadkami, Wraminie. O co ci naprawdę chodzi?
Dlaczego szukałeś mnie tutaj, na targowisku?
A mam przy sobie najświeższe dane o stanie naszych populacji. Rzecz to niebywała, ale wydaje mi się, że wkrótce osiągniemy legendarny punkt krytyczny. Punkt, którego nie ma. Zechcesz rzucić okiem?
Nie muszę, mniejsza o dane, a twój wniosek jest prawidłowy, owszem.
Twoje receptory postrzegania rejestrują zmiany w polu mocy?
Wramin potwierdza ruchem głowy.
Daj mi papierosa.
Prosi Madrak. Wramin wykonuje gest ręką i między palcami zjawia się dymiący papieros.
To coś bardzo szczególnego.
Powiada.
Tym razem to nie jakieś tam osłabnięcie mocy w polu życia. Obawiam się, że nadchodzi zderzenie dwóch różnoimiennych pól.
Jak to się objawi?
Nie wiem, Madraku, ale pozostanę tu tylko tyle, ile trzeba, żeby się dowiedzieć. Ani sekundy dłużej.
O, a kiedy chcesz odejść?
Jutro wieczorem, choć wiem, że ryzykuję jeszcze jeden flirt z polem czarnej mocy. Chyba zabiorę się wkrótce za testament. Napiszę go w formie eposu. Tak, epos heroiczny.
A inni zostają?
Jacy inni! Jedynymi nieśmiertelnymi na Błogorii jesteśmy ty i ja.
Czy mógłbyś mnie zabrać ze sobą?
Ależ oczywiście.
Więc zostanę na targowisku do jutrzejszego wieczora.
Szczerze, doradzam ci natychmiastową ucieczkę. Po co masz czekać? Mogę ci to umożliwić choćby zaraz.
Wramin znowu wykonuje gest ręką i po chwili sam zaciąga się dymem papierosa. Dostrzega napełniony kielich i spija łyk.
Aktem mądrości byłoby odejść niezwłocznie.
Konstatuje.
Ale mądrość jako taka jest wytworem wiedzy. Wiedza natomiast jest niestety produktem poczynań ludzi niemądrych. Dlatego też, żeby wzbogacić mą wiedzę i pogłębić mądrość, zostanę do jutra i przekonam się, co tu się zdarzy.
Sądzisz więc, że zdarzy się tutaj coś niezwykłego?
Tak, nastąpi starcie dwóch różnoimiennych pól. Czuję to, czuję nadciągające moce. W wielkim domu, gdzie rozstrzygają się wszelkie sprawy, coś się ostatnio wydarzyło.
W takim razie wieści owe i mnie interesują, gdyż dotyczą mojego byłego pana, księcia, który ma 1000 lat.
Rzecze Madrak.
Dochowujesz wierności zgasłym potęgom, o wszechmocny.
Może. A ty, jakie masz wytłumaczenie? Dlaczego chcesz pogłębić swą mądrość aż takim kosztem?
Mądrość jest celem samym w sobie. Poza tym moje czyny mogą być źródłem wspaniałej poezji.
Jeżeli śmierć ma być źródłem wielkiej poezji, wolę już utwory lżejszego kalibru. A wracając do sprawy, myślę, że książę powinien być informowany na bieżąco o wszystkim, co dzieje się w światach wewnętrznych.
Wznoszę ten kielich za twą wierność, stary przyjacielu. Chociaż moim zdaniem nasz były pan jest przynajmniej w części odpowiedzialny za obecny Galimatias.
Twe odczucia nie są mi obce.
Poeta sączy trunek i odstawia puchar. Nagle jego oczy zmieniają kolor i stają się jednobarwne, zielone. Białka giną gdzieś, czarne kropki źrenic także. I oczy są teraz jak jasne szmaragdy, ożywiane wewnętrzną iskrą złota.
Natchniony potęgą maga i czarnoksiężnika.
Zaczyna.
Widzę, że już przybył. Już jest na Błogorii. Jest tutaj ktoś, kto niesie zamęt. I jeszcze ktoś. Przybywa ktoś jeszcze, gdyż słyszę niemy tentent w ciemności i widzę niewidzialne, które mknie ponad gwiazdami. Wir wydarzeń może nas wessać, nas, którzy pragniemy stać z boku.
Gdzie? Jakim sposobem?
Tutaj, bo ani to targowisko próżności, ani próżność targowiska.
Madrak pochyla głowę i mówi.
Amen.
Czarnoksiężnik zgrzyta zębami.
Naszym przeznaczeniem jest widzieć wszystko.
Stwierdza, a oczy goreją mu jakimś piekielnym blaskiem. Zaciska dłonie na czarnej lasce ze srebrnym okuciem. Zaciska tak mocno, że bieleją mu kostki u rąk. Eunuchowaty kapłan najwyższego wtajemniczenia zapala cienkie woskowe świece przed parą starych butów.
Pies tarmosi brudną rękawicę, która była świadkiem wielu szczęśliwych stuleci.
Niewidomi kowale z Nornu kują młoteczkowatymi palcami. Na maleńkim, srebrnym kowadełku leży przycięta smuga niebieskiego światła. Lustro ożywa obrazami pustki, która przed nim stoi. Lustro wisi w pokoju, w którym nigdy nie było mebli. Wisi na pokrytej tkanym obiciem ścianie, przed czerwoną wiedźmą i przed jej płomieniami. Spojrzeć w nie to zajrzeć w okno komnaty pełnej różowych pajęczyn, miotanych gwałtownymi podmuchami wiatru.
Na lewym ramieniu wiedźmy stoi powierniczek. Nagi ogonek owija szyję i opuszcza się między piersiami czarownicy. Powierniczek merda nim wesoło, kiedy wiedźma głaszcze go po głowie. Wiedźma uśmiecha się i lustrzane pajęczyny rozwiewają się stopniowo. Dookoła niej strzelają nagle wysokie języki ognia, chociaż nic się nie pali. Pajęczyny znikają całkowicie i wiedźma syci teraz oczy kolorami błogorii. Jej uwagę przykuwa wysoki, nagi do pasa mężczyzna stojący w środku kręgu o średnicy około 10,5 metra. Krąg otaczają ludzie. Mężczyzna jest szeroki w barach i wąski w pasie. Patrzy na ziemię żółtymi oczami. Jego włosy mają barwę piasku, ramiona są niczym powrozy muskułów, a skórę ma jasną. Owinięty szerokim, ciemnym pasem, który szczerzy się rzędem złowrogich ćwieków, patrzy na innego mężczyznę. Ten drugi usiłuje wstać. Leżący ma dobrze rozwinięte bary, szeroką pierś i silnie umięśniony brzuch. Wspiera się na jednej ręce, odrzuca głowę do tyłu i patrzy w górę. Jego długa broda ociera się o ramię, wargi drgają, ale zęby pozostają zaciśnięte. Opasany człowiek unosi stopę i ledwie dostrzegalnym, jakby niedbałym ruchem podcina ramię, na którym tamten się wspiera. Brodacz upada na twarz i już się nie rusza. Po chwili w obszar kręgu wkracza dwóch tragarzy i wynoszą pokonanego.
Kto to?
Piszczy powierniczek. Czerwona wiedźma potrząsa tylko głową i nie odrywa oczu od widowiska. Na arenę wchodzi jakiś czwororęki. Ma olbrzymie płaskie stopy, które wyglądają jak dodatkowa para wielkich dłoni przyklejonych do krzywych nóg. Jest całkowicie pozbawiony owłosienia i skóra błyszczy mu w słońcu. Zbliża się do triumfatora poprzedniego zwarcia, przysiada w lekkim rozkroku, tak że dolne ręce dotykają trocin. Rozchyla jednocześnie kolana na zewnątrz i wygina się do tyłu w taki sposób, że chociaż tułów wciąż utrzymuje w pionie, jego głowa znajduje się zaledwie metr nad ziemią. Nagle skacze w przód, jak żaba, ale chybia celu. Chwytają go dwie ręce. Jedna za kark, druga poniżej pasa. Każda z nich zatacza półobrót i czwororęki wylatuje w powietrze, młynkując rękami, nogami i głową. Wali się na ziemię, natychmiast przykuca, robi głęboko bokami i skacze jeszcze raz. Wysoki mężczyzna łapie go teraz za kostki u nóg. Odwraca głową w dół i trzyma tak w odległości wyciągniętego ramienia od siebie. Czwororęki wygina tułów, chwyta za przeguby, które go zniewalają i uderza bykiem w brzuch przeciwnika. Mężczyzna nie zwalnia jednak uścisku, a na czaszce czwororękiego pojawia się krew. Nadział się na jeden ze sterczących u pasa ćwieków. Mężczyzna opiera się na piętach i huśta ciałem przeciwnika. Potem zaczyna obracać się szybko, szybciej, coraz prędzej, aż wiruje jak bąk. Mija cała minuta, zanim zwalnia i widać już, że oczy czwororękiego są zamknięte.
Mężczyzna kładzie ciało na ziemi, wali się na niego, jego ręce wykonują jakiś szybki ruch i jest po wszystkim. Wstaje. Po chwili tragarze wynoszą i czwororękiego. Pokonuje trzech jeszcze, łącznie z Wilim Czarnocierniem, mistrzem Kwadropolis z Błogorii, który zwykł walczyć automatycznymi kleszczami. Ludzie biorą bohatera na ramiona, wieńczą girlandami kwiatów, niosą na podium i tam wręczają mu puchar zwycięstwa oraz czek. Twarz mężczyzny jest nieruchoma. Uśmiecha się po raz pierwszy, gdy jego wzrok pada na Megrę z Kalganu. Megra stoi wśród kibiców, a on wyławia ją z gawiedzi, śledząc dwa ostro zakończone kosmyki włosów, splatające się w literę X między brwiami. W końcu ludzie puszczają go. Nakłada buty i idzie za dziewczyną. Megra tylko na to czeka. Czerwona wiedźma czyta z ruchu warg.
Przebudzeniec.
Mówi w końcu.
Tłum zwie go przebudzeńcem.
A po co go oglądamy?
Miałam sen i odczytałam go tak. Obserwuj miejsce, gdzie pole ulega zakłóceniom. Nawet tutaj, poza światami wewnętrznymi, umysł czarownicy znajduje się pod wpływem mocy. Chociaż nie mogę teraz czerpać z pola, ale jestem w stanie je wytropić.
Ale dlaczego on? Dlaczego ten przebudzeniec? Dlaczego on jest tutaj?
To lustro ma jakość niemej wszechwiedzy. Nic nie wyjaśnia, niczego nie tłumaczy. Lecz przyszło to do mnie wraz ze snem, więc pozostaje mi tylko zagłębić się w medytację i rozwiązać problem.
On jest silny i bardzo szybki.
To prawda. Od czasu, kiedy słonecznooki Set ugiął się przed młotem gwiazdomiażdżem podczas walki z tym, co nie ma imienia, nie widziałam nikogo, kto mógłby się z tym człowiekiem równać. Ani tłum, ani dziewczyna, za którą idzie. Nie doceniają przebudzeńca. On jest kimś znaczniejszym, popatrz tylko. Kiedy silniej rozjaśnia obraz lustra, wokół jego postaci zjawia się jakaś ciemna aureola. Nie podoba mi się to. To za jego przyczyną został zakłócony mój sen. Musimy go śledzić. Musimy się dowiedzieć, kim jest naprawdę.
Przebudzeniec zabierze dziewczynę na wzgórze.
Szepcze powierniczek, wtykając zimny nos w ucho wiedźmy.
Popatrzymy, dobrze? Popatrzymy.
Dobrze, obejrzymy to sobie.
Mówi wiedźma, a powierniczek merda ogonkiem i splata przednie łapki na kędzierzawej główce.
Wysoki mężczyzna stoi w środku kręgu otoczonego różanym żywopłotem. Dookoła rosną różnokolorowe kwiaty. Stoją ławki, tapczaniki, krzesła, jakiś stół i wysokie, oplecione różami altanki. Powietrze jest nasycone zapachami perfum, olejków i dźwiękami muzyki, które zawisają na chwilę w górze, a później wolno się oddalają i rozmywają. Wśród gałęzi igrają blade ogniki światła, a na dole, tuż koło stołu, musuje i skrzy się niewielka fontanna upojenia. Dziewczyna zamyka za sobą furtkę okoloną żywopłotem. Na zewnątrz zapala się jaskrawy napis „Nie przeszkadzać”. Dziewczyna podchodzi do mężczyzny.
Przebudzeniec.
Mówi.
Megra.
Odpowiada tamten.
Czy wiesz, dlaczego cię tutaj zaprosiłam?
To ogród rozkoszy. Myślę, że poznałem już obyczaje twej krainy.
Dziewczyna uśmiecha się. Zdejmuje z piersi przepaskę, wiesza ją na gałązce i kładzie ręce na ramionach przebudzeńca. Ten chce ją przytulić, ale nie daje rady.
Silna jesteś, maleńka.
Zaprosiłam cię tutaj na zapasy.
Mężczyzna zerka na niebieski tapczan, potem znowu na dziewczynę i uśmiecha się nieznacznie. Megra potrząsa głową na znak odmowy.
To nie jest tak, jak myślisz. Najpierw musisz mnie pokonać w walce. Nie chcę zadawać się z przeciętniakiem, któremu mogłabym niechcący złamać kark. Nie szukam też słabeusza, który zmęczyłby się po godzinie czy po trzech. Chcę mężczyznę o niewyczerpanej sile, o sile płynącej nieustannie jak wartka rzeka. Czy ty, przebudzeńcze, jesteś takim mężczyzną?
Widziałaś, jak walczę.
I co z tego? Jestem silniejsza od wszystkich mężczyzn, których kiedykolwiek poznałam. Widzisz? Nawet w tej chwili, gdy napierasz, żeby mnie przytulić, nic ci z tego nie wychodzi.
Nie chcę zrobić ci krzywdy, maleńka.
Megra śmieje się i wyrywa z uścisku, opierając jednocześnie rękę przebudzeńca o swoje ramię. Łapie go za udo chwytem katagaruma, będącym odmianą nagewaza, i rzuca daleko na drugi koniec ogrodu. Mężczyzna podnosi się i odwraca twarzą do Megry. Potem ściąga przez głowę białą niegdyś koszulę i wiesza ją wysoko na gałęzi ogromnego drzewa. Megra zbliża się i zatrzymuje tuż przed nim.
A teraz będziesz ze mną walczył?
W odpowiedzi przebudzeniec zrywa różę z krat altanki i wręcza ją dziewczynie. Megra zaciska dłonie w pięści, cofa daleko łokcie i nagle gwałtownie wyrzuca ramiona do przodu. Pięści skręcają się w podwójnym ciosie, który ląduje na jego brzuchu.
O, rozumiem, że nie chcesz mojego kwiatka?
Sapie przebudzeniec, upuszczając różę na ziemię. Oczy dziewczyny miotają niebieskie błyskawice. Depcze i zgniata kwiat.
A teraz będziesz ze mną walczył?
Dobrze.
Odpowiada mężczyzna.
Nauczę cię chwytu, który nazywają pocałunkiem.
Obejmuje ją potężnym uściskiem, przygniata do piersi, a jego usta odnajdują wargi dziewczyny. Megra wykręca głowę na boki, ale on wyprostowuje się i podnosi dziewczynę do góry. Uścisk jest tak mocny, że Megra nie może ani oddychać, ani uwolnić się z objęć. Pocałunek trwa długo i dziewczyna traci siły, a w ten czas przebudzeniec niesie ją do łoża i tam układa. A potem są już tylko róże i różyczki, muzyka i blade światełka i kwiat zdeptany na ziemi.
Czerwona wiedźma cichutko płacze. Powierniczek nic z tego nie rozumie. Szybko jednak pojmie wszystko. Lustro wypełnia się zbliżeniem mężczyzny na kobiecie i kobiety dzięki mężczyźnie. Wczuwają się w rytm życia Błogorii.